Gościnność. Wciąż ostatnio słychać u nas nienawistne wypowiedzi. Mówi się, że imigranci przywiozą tropikalne choroby, będą nas zabijać i zdechrystianizują naszą Europę. Nie bójmy się. Europa sama się zdechrystianizuje. Jestem pewien, że świętej rodziny nie wpuszczono by do naszego kraju leżącego w Unii Europejskiej, bo zatrzymano by ich na granicy i to z trzech powodów. Po pierwsze, święty Józef dziwnie wyglądał. Miał przecież brodę. Można więc pomyśleć, że to talib. Mówi w jakimś dziwnym języku, ma ciemną karnację. Matka Najświętsza też jakaś dziwna. Ma dziecko, ale pozostała dziewicą. Stary osioł pewnie ma jakieś choroby. To nie byli emigranci ekonomiczni, tylko polityczni. Przecież nie dlatego uciekali do Egiptu, bo tam lepiej płacili stolarzom. Tylko dlatego, że w ojczyźnie groziła śmierć dziecięciu. Przyjęło się mówić, że Polacy słyną z gościnności. Akurat. Słowo gościnność pochodzi od dwóch słów, dwóch słów. Gość i inność. Nie można być gościnnym wobec ludzi tożsamych z nami. Można gościć tylko innych. Jeśli nie zaczniemy być otwarci na innych, to możemy ten pusty talerz przygotowany na stół wigilijny wyrzucić przez okno. Zasadniczo Polacy nie są gościnni. Zawsze jest jakieś ale. Stawiamy milion warunków, zanim pomożemy komuś z zewnątrz. Trzeba popatrzeć na drugiego nie przez pryzmat inności, ale przez człowieczeństwo, które przecież mamy wspólne.
Nie było miejsca dla Ciebie w Betlejem, w żadnej gospodzie. I narodziłeś się, Jezu, w stajni, w ubóstwie i w chłodzie. Nie było miejsca, choć zszedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z czarna niewoli nieszczęsne Adama plemię. Nie było miejsca, choć chciałeś ludzkość przytulić do łona i podać z krzyża grzesznikom zbawcze skrwawione ramiona. Nie było miejsca, choć zszedłeś ogień miłości zapalić i przez swą mękę najdroższą świat od zagłady ocalić. Nie było miejsca dla Ciebie w Betlejem, w żadnej gospodzie. I narodziłeś się, Jezu, W stajni, w ubóstwie i chłodzie. A dzisiaj czemu wśród ludzi tyle łez, jęków katuszy? Bo nie ma miejsca dla ciebie w niejednej człowieczej duszy. A dzisiaj czemu wśród ludzi tyle łez, jęków katuszy? Bo nie ma miejsca dla ciebie w niejednej człowieczej duszy.